Cześć! Witam w nowym filmie z Minecrafta. I dzisiaj, jak... Nie wiem, może wy to... W sumie jest dwudziesta trzecia czterdzieści, no to pewnie wy to... No to pewnie to wleci po północy, więc już w sumie nie dzisiaj, tylko wczor-, wcz-, wczoraj dla was była Wielkanoc. A więc i właśnie chciałam wam zrobić odcinek specjalnie z okazji Wielkanocy. I no, na który się starałem, żeby go zrobić. Dwa dni tworzyłem rzeczy do tego odcinka, bo sam mapę zaprojektowałem i tak dalej w Minecrafcie. Ale myślę, że wam się spodoba, więc zos-, bardzo bym był zadowolony, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. A więc lecimy! O nie! Zajączek wielkanocny został porwany. Musimy go uratować. Muszę ja go uratować. Nikt mi nie... Zajączek został porwany? O nie! A Wielkanoc jest coś... Co będzie? O, będziemy mieli jakieś tory przeszkód. Zajączek taki został porwany. O jajka, bo Wielkanoc, no to w sumie jajka. Ale dobra, no to musimy go uratować. Otwórz skrzynkę. Mhm. To to chyba będzie mapa typu unfair, coś mam takie przeczucie. Będzie mnie wszystko zabijać? Mhm. O, skrzynka. Ich. Rzuć na blok o kolorze złotym. O! Chyba o tą półpłytkę chodzi. A to akurat trudne nie było, dobra. Chodźmy. No, możemy pójść dalej, ale guzik. Okej, czyli wszystko mnie tutaj będzie prawie zabijać. Prawie, prawie wszystko. No dobra. Trudno, raz się żyje. Jedziemy. <laughs> Ale że taki to ja nie jestem. Ja wiem, że tutaj trzeba chodzić po zielonym. No to, to akurat no nie trzeba mi mówić. Co się właśnie stało? Idziemy. Co się właśnie stało? Tutaj... Co? Czy mi ten... Moje te... Mój ex, który tam lata. Czy on sobie wziął i na półpłytkę nacisnął? Tam też nie, nie wskoczę chyba.
Mam pomysł. Z tymi, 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 tymi coś nie idzie. Skaczemy przez środek. A wyszło. O. No, no mogła się noc zrobić, to się ustawiło. Okay. E, drzwi lewe czy prawe? O, jajko. O, koszyczek i baranek. Ja wam będę pokazywał tutaj takie ładne budowle. Ja, jak jestem praworęczny, no to wybieram lewe. Mhm. Mhm. Ale dobra, nie jest to aż takie trudne, ale teraz mogę... A nie, nie mogę przejść. Aha, dobra, to już działają. Tu są te, widzicie? Command block. Zabiło mnie! Dobra, biegniemy i to szybko, bo, to, bo ja tam mam ten blok na półpłytce i ja... Nade mną są chyba barier bloki. Tam jest blok ten na półpłytce, no i on może zniknąć. I się wtedy drzwi zamkną. No bo wiecie, bloki po jakimś czasie znikają. I tam, i t p. Okej. Jestem. Ale... Co? Dlaczego mnie zabiło? Ale... Ale, ale... Tak się nie robi. Nie można tak mnie zabijać bez powodu. Ja tam widziałem na tych nitkach. Ja widziałem, że w jednym pewnym miejscu jest command block. Ja wiem, że się nie staje na niego. A. Tak! Ja tam widzę, no i to tam muszę patrzeć na te, jak się tam naprężają, no bo one się tak różnie naprężają. Patrzcie, bo te nitki tutaj... Aha, wlazłem zbyt. Mm. Okej. Jeszcze raz. Lecę? Jestem. No zabijam. Mhm. Dobra. Jest nienaciśnięte. Okej. Mu- muszę tam przesko- przeskoczyć.
Ja muszę, wiem, albo wykonać skok później, nie tak wcześnie, albo... Albo nie wiem, co to jest. Jedyny pomysł, jaki mam. A poczekaj, a da się tak, że ja teraz umrę, co nie? A mogę? O, tak też mogłem. A! Ale... Ja nie dotknąłem. Ale dobra, tak się da też z furtką, no to będzie szybciej chociaż. Nie. Świn... Nie, świnko, nie waż się. Exp mnie zabił. Exp. Też to, na... też to naciska. Nie. Uciekła chyba stąd. Nie zdążyłem skoczyć. Daj mi prze... ten, to zrobić z tym. No, bo to ciężkie. Prawie, prawie. Ja widziałem. To to drugie... Ja muszę nad, nad trzema blokami przeskoczyć i oni nie, za, nie, zaha, nie zahaczyć? Patrzcie, ja tutaj muszę skoczyć. Bo mnie... Nie, ten exp! Czy da się stracić expa? Mm. Mm. Naciska. Nie mo- no właśnie, nie mogę nic rozwalać. Bo tak to bym sobie tam rozwalił, ale ja nic nie mogę rozwalać. O, nie mogę tutaj przejść. Ten drugi też mnie zabije. Trzeci też. Tam na końcu też jest, ja widzę. Ja tam na tym, no właśnie. Ja muszę ten, zobaczyć.
Hm. Co mogę zrobić? A kurczę. Ja wam powiem, jak ja przeskoczę to pierwsze. Patrzcie. Jestem w połowie. Przeskoczyłem. Tam jest ten i tam jest kolejny, ja widzę. Ja muszę stąd doskoczyć tam. Zaraz wyjdę z siebie i stanę obok. Pa- patrzcie, jestem w połowie, tutaj muszę te dwa bloki przeskoczyć. Skocz! Przeskoczyłem jak coś. O kurczę. Przeskoczyłem jak coś. Tutaj jest. I, i jestem. Drabina, pilnuj się. Pilnuj. Ten nowy gast! Ja muszę nad nim przeskoczyć? Czy... Chyba tak. Czy tutaj jest ściana? Okej, widzimy się, jak tam dojdziemy, to pomyślimy, co zrobić. A więc tu jestem. Tutaj chyba są wszędzie, wszędzie barier bloki. Ale jak tutaj miałem jakieś trzy próby, żeby dojść, zauważyłem tam jakąś dziurkę. Idziemy zweryfikować, co tam jest. Nich. Tam jest trapdoor. Tam. Tu jest trapdoor, no. Tak. Okej, woda. Aha. To chyba była obowiązkowa śmierć, ponieważ teraz umarłem, no i płytka zniknęła. A kurczę, dobra. Tam coś jest. A to pójdźmy. Okej. A co? Tutaj... Ciekawość to jest zł... to jest zła rzecz na tej mapce, jak tak patrzę. Dobra, wiemy już to, że tutaj lepiej nie stawać chyba. O. Płytka. Ona mnie zabija, ale to może być tak jednorazowo jak tam. Co się... O kurczę.
Ale tam był jakiś przycisk. Zauważyłem, tam był jakiś przycisk. Bo tutaj te pistony zabierają to, to tam... Sięgam. O! Przejście. Dobra. Z tyłu tutaj nie ma dzwona, ale z tyłu są te, no. To ja nie będę naciskał, bo z tyłu są te czujniki, no to to mnie jeszcze zabije. Co jest? A może muszę jakiś nacisnąć? Nie, one nic nie robią. Poczekajcie, coś sprawdzę. Tak wam powiem, że duż, dużo razy teraz tam szukałem czegoś. Czy nie ma jakiegoś innego przejścia tam u góry z tym gastem tutaj? To ja weszłem po, w końcu ten na Creative, tutaj... Co się właśnie stało? Ale tutaj trzeba było ten... E, klocek wzi- tutaj było... Musiałem rozwalić na Creative klocek, ponieważ było przejście zabudowane, ale muszę sprawdzić, co się właśnie stało. Dobra, jestem tutaj z powrotem. I idziemy. To mnie zabije. Jestem pewien, że to mnie zabije. No właśnie. Okej, dochodzimy i jestem. Tutaj był ten gast. No. Parkour. I co w tym trudnego? A! Odwołuję to, co powiedziałem. Okej. Eee! Dobra, doskoczyłem. I teraz muszę tylko wskoczyć tam. Dobra? Okej. O! Tam... Co się właśnie stało? Okej. A. Nie mogę. Czyli utknąłem, czyli w tym momencie powinienem...
Nic nie mogę zrobić. Mhm. Ten, kliknąłem ukośnik kill, no i siebie zabiłem. Poszłem jeszcze raz, no bo tam nie było żadnej opcji. Teraz patrzę. Guzik. O kurczę. O, trafiłem. Schody. Okej. A tutaj teraz bym zeskoczył. Wow. A wybiorę. To też. Yo. Okej, ja sobie poukładam. Ja myślę, że to nie bez powodu teraz takie dostałem. Tam coś jest. Tutaj będzie z kimś walka. Że zła... Tutaj coś jest. Co się właśnie stało? Warden. Jak inni mogą walczyć z Wardenem? Ja chyba mam pewien pomysł. To było jedyne, co teraz mogłem zrobić. Dobra.
Nie spodziewałem się walki z Wardenem, tak wam powiem. Pokonam go. Ja jestem pewien, że ja go pokonam, no to jest zbyt łatwe. Niby się dużo dzieje, ale to jest łatwe, bo krótko mówiąc, go tak zgliczowałem, no i on tam nie ma co robić. On tam nie ma co mi zrobić więcej oprócz tego, że z tymi laserkami swoimi. O kurczę. Patrzcie, co zrobimy. Ja mam strategię. Sprzedajemy mu hita. Jo, to popycha.
Jeżeli się... Jak się sfokusuje, to jest, go nie uspokoję, zauważyłem. Dobra, trzy hity jestem w stanie zadać, tak. Nawet cztery jestem w stanie. Pokonałem Wardena! Szczerze, na survivalu. Mam ten blok. Na survivalu akurat to po raz pierwszy chyba. Nie, po, na pewno po raz pierwszy. Okej, fajne to miejsce. Coś, czegoś tutaj nie było przypadkiem? Ale mam teraz fajne itemki, jo. Patrzcie. A, więcej nie mogę. Tutaj chyba postawię. Tak działa. To powinienem dać radę wykopać, tak? No. Nie działa. Dobra, ale mam survival. Rozwalamy. Ale żeby nie było, odstawię. No, dobra. Królik. Zajączek wielkanocny! Jej! Dziękuję za uratowanie mnie, oto twój prezent. Uratowaliśmy króliczka wielkanocnego. Co mi da? Jajo niuchacza. No mi to wygląda na duże jajko do zjedzenia. Zajączek mi dał gigantyczne czekoladowe jajco. To, to, nie, to mi nie wygląda na jajco niuchacza. Mogę sobie je na suficie przyczepić. Dzięki! A tego to nie chciałem. Chcesz jabłko? Nie, chyba nie. To wiecie co w takim razie? To ja jestem z siebie zadowolony. Uratowaliśmy...
Uratowaliśmy zajączka wielkanocnego. Idź, zajączku! Idź! Idź, biegnij. Jesteś wolny. Idź chować jajca w ogródkach i dla, dla dzieci. Zając wlazł po drabinie, o kurczę. Ale okej. Dobrze. Więc uratowaliśmy, uratowaliśmy zajączka wielkanocnego. Więc ja jestem z siebie zadowolony. To było ciężkie. Wa- walka z Wardenem, no to akurat jak tam weszło mi, on nie mógł przejść do mnie tylko tymi laserkami, no to to już aż tak bardzo ciężkie nie było. Ale na pewno przejście toru przeszkód tam na początku było ciężkie. Więc jeż- jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A więc do zobaczenia, pa, cześć!